Rok składa się z trzystu sześćdziesięciu pięciu dni. Dzień z dwudziestu czterech godzin. Godzina z sześćdziesięciu minut. Jedna minuta. To bardzo mały wycinek czasu, prawda? Czy rzeczywiście taki mały? A w fabryce? W przemyśle włókienniczym pracuje dwieście siedemdziesiąt tysięcy ludzi. Gdyby każdy z nich rozpoczął pracę tylko o jedną minutę później, to przemysł włókienniczy straci jednego dnia dwieście siedemdziesiąt tysięcy minut, czyli cztery tysiące pięćset godzin. Przeciętne krosno produkuje trzy metry tkaniny na godzinę. Strata czterech tysięcy pięciuset godzin oznacza więc zmniejszenie produkcji dziennej o całe trzynaście tysięcy metrów. Roczna strata wyniesie zatem ni mniej, ni więcej tylko cztery miliony metrów tkaniny. Można w to ubrać milion ludzi. I czy ten milion ludzi ma chodzić bez koszul z powodu jednej minuty spóźnienia? Jedna minuta. A ilu z was spóźnia się o pięć, dziesięć, piętnaście minut? Albo kończy pracę o piętnaście lub nawet dwadzieścia minut przed gwizdkiem? Nie marnujmy cennego czasu na niepotrzebne przechadzki i pogawędki. Dzień pracy składa się z ośmiu godzin, to znaczy z czterystu osiemdziesięciu minut. Kraj nasz jest zniszczony. Przeszedł najstraszniejszą w dziejach ludzkości wojnę. Pracujmy zatem szybko i wydajnie dla odbudowy. Nie mamy złota ani walut. Naszym jedynym bogactwem jest praca. Nie traćmy bezmyślnie czasu. Jedna minuta pracy w skali ogólnopaństwowej oznacza setki wagonów węgla, tysiące ton zboża, liczne domy powstałe z gruzów, miliony metrów tkaniny. Włókniarze, nie pozwólcie się wyprzedzić innym zawodom w szlachetnym wyścigu pracy. Pracujcie dziennie pełne czterysta osiemdziesiąt minut.